Siemka, ja jestem Judi i zapraszam was już do drugiego odcinka z serii Let's Play Lion King, misja Roar at Monkeys. Yy, cóż, pamiętacie pewnie ostatnią misję, nie była zbyt trudna, ta jednak jest już trochę trudniejsza i powiem wam, że się troszkę do niej przygotowywałem i myślę, że nie popełnię zbyt dużo błędów, yy, że fajnie wyjdzie ten odcinek, no i będzie na pewno troszkę dłuższy niż ten poprzedni. To cóż, zaczynamy? Zaczynamy. Chociaż nie, jeszcze o, motylki lecą w stronę Simby. O, jak się czai do motylka, ciekawe czy złapie. O, złapał i puszcza. Ale dobra, koniec zabawy. Can't wait to be a king. Właśnie, nie mogę doczekać się, kiedy zostanę królem. Jest to taka muzyczka z, właśnie z filmu Król Lew. Yy, dość charakterystyczna, ale teraz nie będę <laughs> śpiewał, nie myślcie, nie, nie, nie śpiewamy nic. Ja tu jestem od grania, nie od śpiewania. Dobra, widzicie, o takie ogony można się, o, huśtać, huśtamy się. A na razie chodzi o to, żeby przejść ten teren przez żyrafy. To przechodzimy. Wow, żyrafy po głowach. Powiem wam, że tu można się zabić. To nie jest takie wcale łatwe, jak to by się wszystkim mogło wydawać. Ale o, udało się. Teraz powiem wam, że tutaj są takie charakterystyczne małpy. Można na nie krzyczeć, jednak jeżeli nakrzyczecie na małpę taką fioletową, niebieską, to się nic nie stanie. Można jedynie krzyczeć na te różowe. I powiem wam, które należy krzyczeć. Najpierw na tą. O, zmieniła, widzicie? Teraz będzie inaczej nas podrzucać. Zobaczcie zresztą za chwilę, jak będzie nas podrzucać. I należy iść do tej małpy i też na nią nakrzyczeć. Dobra, jak już to zrobimy, zawyliśmy na nią. O, tu nie da się przejść, bo jest rzeka. Więc idziemy znów na róg nosorożca. I teraz zobaczcie, ło, ale nami miotają. Dokładnie. I dzięki tej właśnie zmianie kombinacji mogliśmy przejść tutaj. Wow, i na strusiu. Powiem wam, że tu można się łatwo pomylić. Na tym strusiu to nie jest wcale takie łatwe. Na razie są strzałki, kiedy mamy skakać, a kiedy uch, yy, kucać. Teraz będzie coś trudnego. Nie lubię tego, ale jakoś wyszło. <laughs> Spoko. O, i to już jest koniec na razie skakania. Potem będzie jeszcze trochę skakania. Wow, ale nas wyrzuciła. I checkpoint. O, i teraz są takie ogony znów tych e, hipopotanów, teraz to nie nosorożce. Tu można też czasem zawalić, bo tutaj taki mały błąd występuje przy tym ostatnim ogonie, ale myślę, że... O, nauczyłem się już dobrze na niego skakać, okej. Jakbyście stracili życie, to byłby level up, yy, życie dodatkowe. Tu warto, polecam od razu skoczyć o, temu hipciowi. Nie zbierać tego słoneczka, nie wiem co ono daje. Pewnie jakieś tylko małe bonusy. I wow, i znów struś. Dobra, tu będzie już trochę trudniej, bo tu nie ma strzałek, kiedy mamy skakać, a kiedy się uchylać, a kiedy wyżej skakać. O, i jeden. I wow, w dół. I skakać. I, i skakać. <laughs> Tak. I w dół. Teraz chyba będzie podwójny skok. O właśnie, wow. Udało się. I uchylamy się. I jeszcze raz się uchylamy. I hipcio.
Wow, udało mi się, nie no, naprawdę, cieszę się, powiem wam. Nie spodziewałem się, że przejdę to za pierwszym razem. I wow, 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 walnęliśmy o ziemię, nieźle. I checkpoint. I teraz jest tutaj, tu jest trochę skomplikowane. Jak nie wiecie, jak to przejść, to można trochę się tutaj pobawić z tymi małpkami. A naprawdę to długo zajmuje. Oj, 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 ale nas... Zobaczcie, jak wchodzimy tu, to co? On nas tylko podrzuca. I wow, spadliśmy z powrotem. Więc dobra, powiem wam co na początek. Na początek trzeba zawyć na tą małpkę różową. I jak tutaj wejdziemy, to cały czas chyba nic się nie stanie. Zresztą sami się przekonajcie. No nic. Więc po co to zrobiłem? No jest tu jeszcze jeden nosorożec. Na tego należy wskoczyć. I teraz zobaczcie, co się stało. Tak, ta małpa będzie nas inaczej podrzucać. Doskonale. I wow. I wow, wow, ale nas podrzucają. O, jak jesteśmy w tym miejscu, radzę wam nie zeskakiwać, tylko na tą, na tą tutaj małpkę. Rar, tak, rar. Mm, dobra, powiem wam, że ten odcinek normalnie by trwał mnóstwo czasu, ale widzę, że jak ja się nauczyłem, to można nawet szybko minąć. Ej, ty, nie, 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 nie skacz. Mm. Dobra, teraz trzeba się wrócić. Zresztą strzałka nam pokazuje, że należy się wrócić. I te kłody potrafią nas nieźle zwieść, powiem wam. Trzeba na nie uważać. Można łatwo zginąć. Wow, wow, wow. Jejku, naprawdę powiem wam, że nie spodziewałem się, że aż tak dobrze pójdzie. Wow, naprawdę wow. I teraz, żebyście czasem nie przestawiali żadnej z tych małpek. Oj nie, nie wolno ich przestawiać. Mm, co trzeba bowiem zrobić? Trzeba chyba tutaj do tego jeszcze raz wejść. Teraz, jak zmieniliśmy tamtą małpę po tamtej stronie wysepki, to troszeczkę dojdzie do małych zmian. Przekonacie się zresztą sami. I tu, i tu, i wow! Zobaczcie, z powrotem nas wywalają. I jesteśmy tu, o. To jest bardzo dobre miejsce. Yy, bowiem do tej małpy trzeba było się od samego początku dostać. To ona będzie w stanie nas wywalić na yy, sam koniec. Yy, I teraz... Ty, Simba, nie baw się motylkiem. Wrzeszcz. Właśnie, w ogóle to jeszcze tam jest jakiś robaczek do zgarnięcia. Yy, więc wskoczymy po niego. Udało się. I oj, nie, nie, da, oj, ej, nie, nie, ja tu nie chciałem, tylko mnie nie wyrzućcie z czasem. Dobra, nie wyrzucili. Yy, Okej. I powiem wam, że jak już to zrobicie wszystko, to idziemy z powrotem do tej pierwszej i tą pierwszą trzeba zmienić. Tutaj. I powiem wam, że jest to już koniec tak naprawdę. Jeżeli teraz skoczymy na tego nosorożca, o tutaj, tutaj, tego, to będzie koniec, bo one nas podrzucą na sam koniec i będzie nowa misja. Ja już się zacznę z wami żegnać, ponieważ chcę, żeby niespodzianką dla was była kolejna misja, taka, którą w dzieciństwie nie potrafiłem przejść, yy, szczególnie dlatego, że grałem na normalu zawsze w dzieciństwie, yy, i która przysporzyła mi strasznie dużo nerwów. Zresztą teraz jak nagrywałem, to również miałem z nią pewne problemy. Więc dobra. My wskakujemy i od razu mogę wam powiedzieć. Cóż mogę wam powiedzieć? Nie zapomnijcie ocenić, skomentować, zasubskrybować, bo już kolejny odcinek za niedługo. Cześć i czołem, nara.